Cześć, ja jestem Liduha, to jest KryptaTV. W tym filmie chciałbym przedstawić Wam hierarchię oraz strukturę organizacyjną Legionu Cezara, jednej z najbardziej ikonicznych organizacji w świecie Fallouta. Miłego oglądania! Legion posiada sporej wielkości terytorium, na którym mieszkają cywile, odpowiadające za funkcjonowanie gospodarki państwa, lecz sama organizacja stanowi jedynie jego rząd oraz wojsko, dlatego też uświadczymy w niej tylko wojskowe tytuły. O strukturach cywilnych w zasadzie nic nie wiemy, poza tym, że na samym dnie drabiny społecznej znajdują się niewolnicy, a jedną z najwyższych pozycji, co ciekawe, zajmują kobiety, kapłanki Marsa. Przejdźmy jednak do sedna. Największą jednostką organizacyjną Legionu są kohorty, składające się z czterystu osiemdziesięciu mężczyzn. Dzielą się na osiem centurii, w skład których wchodzi sześćdziesięciu ludzi. Prowadzą je centurioni. Z kolei w skład centurii wchodzi dziesięć kontuberni, na czele każdej z nich stoi dekanus. Kontubernia jest to jednostka organizacyjna na poziomie oddziału. Na czele kohorty stał legat. Każdy legionista zaczyna jako rekrut, zarówno osoba, która przyszła na świat wewnątrz organizacji, jak i członek podbitego plemienia, którego uznano za godnego służby. Rekruci byli odpowiednikami rzymskich hastati, żołnierzy walczących w pierwszym szeregu, i taką też funkcję pełnili u Cezara. Kolejną rangą jest wojownik Legionu. Wojownicy mają już doświadczenie w walce, lecz ich służba nie trwa długo. Otrzymują oni lepsze wyposażenie niż rekruci, stanowią trzon armii Cezara. Dalej są weterani Legionu, najbardziej doświadczeni wojownicy. Zazwyczaj do walki włączają się dopiero, gdy rekruci oraz wojownicy zostaną pokonani. Ich taktyka przypominała tą rzymskich legionów, gdzie na samym przedzie szli najmniej doświadczeni żołnierze, a za nimi weterani. Na czele każdego oddziału Legionu stoi dekanus. Pozycję dekanusa otrzymywali legioniści wykazujący ponadprzeciętne umiejętności przywódcze oraz bojowe. Do ich zadań poza bezpośrednim wykonywaniem rozkazów centuriona należało również przeprowadzanie rajdów na terytorium wroga. Dekanusi dzielili się w zależności od rodzaju prowadzonych oddziałów na dekanusów rekrutów, wojowników średniego szczebla oraz weteranów. Najbardziej doświadczeni dekanusi byli zastępcami centurionów. Symbolem ich pozycji były pióra na hełmie. Centurioni byli dowódcami polowymi Legionu, odpowiadającymi za prowadzenie większych operacji. Swą pozycję osiągali zazwyczaj po długich latach służby w organizacji. Byli najbardziej zdyscyplinowanymi wojownikami Cezara, uosobieniem najlepszych cech organizacji. Nosili ciężkie zbroje tworzone z elementów pancerzy pokonanych wrogów. Najbardziej wyróżniały się fragmenty pancerzy wspomaganych. Zazwyczaj pełnili rolę lokalnych administratorów oraz sędziów na ziemiach podbitych przez Legion. Walczyli również u boku zwykłych żołnierzy, lecz zazwyczaj starano się ich trzymać z daleka od rejonów walk, ze względu na strategiczną wartość każdego z nich.
Najwyższym stopniem bezpośrednim dowódcą wojsk Legionu jest legat, prawa ręka Cezara. Posiada szeroką wolność działań i podlega tylko przywódcy. Stanowisko to przyznawane jest wyłącznie osobom wykazującym się niezachwianą lojalnością wobec lidera, niezwykłymi umiejętnościami przywódczymi oraz bojowymi, a także niepohamowanym okrucieństwem. Zazwyczaj to legaci byli twarzą Legionu, którą widzieli mieszkańcy pustkowi. Odpowiadali za najważniejsze działania wojenne. Do tej pory to stanowisko zajmowały dwie osoby. Pierwszą był Malpais, prawdziwe imię i nazwisko Joshua Graham, który po porażce w pierwszej bitwie o zaporę Hoovera został oblany smołą, podpalony i wrzucony do Wielkiego Kanionu. Zastąpił go Lanius, zwany Potworem Wschodu. W danym czasie Legion mógł mieć tylko jednego legata. Nie wiadomo, kto dowodził pozostałymi kohortami, prawdopodobnie najbardziej zaufani centurioni. Możliwe również, że kohorty były powoływane jedynie w przypadku większych konfliktów, a centurie działały autonomicznie i współdziałały ze sobą, gdy zachodziła taka potrzeba. Na samym szczycie hierarchii znajduje się Cezar, przywódca Legionu. Osoba o nieograniczonej władzy. Chyba nie muszę dodawać, jakie były jego kompetencje oraz obowiązki, ponieważ nie ma to sensu. Według wierzeń Legionu był on synem Marsa, boga wojny, i takową boską władzę sprawował na ziemi. Poza standardową ścieżką w Legionie istniało kilka specjalistycznych rang. Najważniejszą byli pretorianie, osobista gwardia Cezara, jego obrońcy. Byli mistrzami walki wręcz, śmiertelnie niebezpiecznymi na bliskim dystansie. Korzystali z rękawic wspomaganych, zwiększających siłę ich i tak już zabójczych ciosów. Liczba pretorian była stała. By do nich dołączyć, potencjalny kandydat musiał zrzucić wyzwanie jego zdaniem najsłabszemu z nich i pokonać gołymi rękoma w walce na śmierć i życie. Dowódca gwardii uważany był za trzecią najważniejszą osobę w Legionie. W czasach akcji trwania New Vegas dowodził nimi Lucius. Inną ważną funkcję pełnili frumentarii, szpiedzy Legionu, najlepsi na pustkowiach, potrafiący wtopić się w tłum i przez lata działać na terytorium wroga, pozostawając niewykrytymi. W przeciwieństwie do żołnierzy mieli ogromną swobodę działań, podlegali tylko głównemu frumentariusowi. Ich przywódcą w dwa tysiące dwieście osiemdziesiątym pierwszym roku był Vulpes Inculta. W trakcie bitew legionistom towarzyszył Vexillarius, dzierżący sztandar organizacji. Jego obecność dodawała zwykłym żołnierzom otuchy, poprawiała morale podczas walk, w których on sam również brał udział. Rzadko pojawiał się na pustkowiach, lecz jego obecność oznaczała potężną ofensywę. Zwiadowcy oraz odkrywcy Legionu zajmowali się rekonesansem na nieznanym bądź też wrogim terytorium. Byli łącznikami pomiędzy obozami organizacji. Różnica między nimi polegała na tym, że zwiadowcy działali na małym, a odkrywcy na dużym dystansie. Ostatnią unikatową dla organizacji rangą byli spekulatorzy. Niestety niewiele o nich wiadomo. Zostali wspomniani na karcie z edycji kolekcjonerskiej Fallout New Vegas oraz w trakcie zadania o mój papo. Frumentari imieniem Karl powiedział Diane, że idealnie nadawałaby się na spekulatora, gdyby Hanowie dołączyli do Cezara. Co oczywiście było kłamstwem, ponieważ kobiety nie mogły służyć w Legionie.
Legioniści niezależnie od rangi pełnili również dodatkowe funkcje w zależności od osobistych predyspozycji. Niektórzy byli kowalami, inni zabójcami albo instruktorami. Istniała również agencja zajmująca się handlem niewolnikami. Officio ab Famulatus. Jej członkowie zwani byli konsulami. Należał do nich Marek Crassus, osoba odpowiedzialna za kupno Karli Boon. Skoro poznaliście hierarchię Legionu, myślę, że jest to dobre miejsce, by opowiedzieć o jego wyposażeniu oraz taktyce. Legioniści, co zapewne zauważyliście, stylizowani byli na swoich starożytnych odpowiedników. Ich kolorem był czerwony. Zbroje zwykłych żołnierzy składały się z ochraniaczy oraz kasków do futbolu amerykańskiego, należących przed Wielką Wojną do jednej z arizońskich drużyn. Wyżej postawieni członkowie nosili unikatowe pancerze. Doktryna Legionu głosiła, że broń biała jest główną siłą organizacji. Pogardzano bronią palną, chociaż była ona stosowana dosyć często, ze względu na swoją skuteczność, zwłaszcza w starciu z prymitywnymi plemionami. W trakcie walk z R N K niwelowała ona przewagę ogniową wroga. Podstawę stanowiły jednak maczety Gladius. Legion wytwarzał również własną, niezwykle zaawansowaną technicznie broń, lance termiczne, wykorzystywane przez centurionów. Taktyka frakcji była bardzo elastyczna i opierała się w dużej mierze na sprawnym wywiadzie oraz dostosowaniu swych sił do zwyczajów przeciwnika. Legioniści byli bezwzględnie lojalni Cezarowi, pozbawieni jakichkolwiek obiekcji moralnych. Duża liczba członków pierwszego zwiadowczego cierpiała na zespół stresu pourazowego po masakrze w Bitter Springs. Myślę, że na legionistach nie zrobiłoby to żadnego wrażenia. Dla nich rzeź to chleb powszedni. Tak bezwzględni wojownicy nie znali strachu, walczyli do samego końca. Wywoływali niepokój u przeciwnika swoim fanatyzmem. Aspekt psychologiczny miał zresztą ogromne znaczenie dla taktyki wojennej Legionu. Stanowił połowę sukcesu. Legion stosował prostą taktykę. Gdy atakowała kontubernia, walczyła do śmierci ostatniego żołnierza albo zwycięstwa. Jeśli w walce brała udział centuria, to tak samo. Gdy walczyła kohorta, również. Legioniści mieli obowiązek zwyciężyć albo polec. Nie mogli się poddać, nie mogli się wycofać. Jednostka mogła nie włączyć się do walki, wtedy wracała cała. Jednak jeśli ruszyła, musiała walczyć do końca. Do tej pory był tylko jeden przypadek poddającego się legionisty. Wszyscy zazwyczaj podcinali sobie gardła, co też wpływało na psychikę wrogów. Co innego niewielkie oddziały dywersyjne, które znikały równie szybko, co atakowały. Joshua Graham został ukarany nie tyle co za porażkę, tylko za rozkaz odwrotu. Była to plama na honorze całej organizacji. Wróćmy jednak do zagadnienia elastyczności. Niezwykle rozwinięta sieć wywiadowcza pozwalała dowódcom wojskowym zaplanować przyszłe podboje w najmniejszych detalach. Wszystko dzięki frumentarii oraz zwiadowcom. W przypadku prymitywnych plemion sprawdzała się zwykła brutalność oraz broń palna. Jeśli chodziło o R N K, zwykły szturm na pozycję wroga czasami nie wystarczył. Taka śmiała taktyka zaprowadziła siły Legionu do Boulder City, gdzie czekali strażnicy oraz snajperzy. Do drugiej bitwy o zaporę Hoovera Legion przystąpił jednak z innowacyjnym planem ataku przez rury odpływowe, miejsce, o którym żaden sztabowiec R N K nie pomyślał. Mimo przewagi Republiki Legion zaatakował szybko w samym sercu jej sił.
Działał jednak według jednego schematu. Na początku atakowali rekruci, a z każdą kolejną falą do walki włączali się coraz bardziej doświadczeni żołnierze. Jedyną przeszkodą, której Legion do tej pory nie mógł sforsować, była sieć betonowych bunkrów na południu rzeki Colorado, na terytorium R N K graniczącym z terenami Legionu. Wojska Cezara nie przekraczały rzeki Colorado na tym odcinku, ponieważ nie dysponowały ciężkim sprzętem. Ciężar walk przeniósł się w okolice pustkowi Mojave. Hierarchia militarna Legionu Cezara wzorowana była na wojsku starożytnego Rzymu. O różnicach nie będę tutaj wspominał, ponieważ jest to temat na zupełnie osobny materiał. W tym to już wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!